Ja siemanko, z tej strony ewiszon i w dzisiejszym odcinku e, chcę, wam, tak, no, chcę z wami porozmawiać, chcę pokazać wam trochę bardziej mój kanał. No i mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba i <laughs> naprawdę zachęcam do kliknięcia e, subsk- e, przycisku subskrybuj. No i mam nadzieję, że mm, wasz kanał, mój kanał wam się podoba. Też wrzuciłam przed chwilą dwa filmy i e, też jeden zapowiada nową serię, a drugi właśnie jest <laughs> jedną z tych nowych serii i z tych serduszek też będzie filmik na pewno. Będą dalej filmiki y, i jak zauważyliście już, na moim kanale znajdują się trzy y, A S M R. Jeżeli będziecie chcieli ich więcej, to możecie mi pisać w komentarzach pod tym filmem. Też, jak możecie zauważyć, mój y, pierwszy filmik, który był wrzucony osiem miesięcy temu, y, no nie jest to najmniej popularny filmik na moim kanale. Ma on trzydzieści sześć wyświetleń, e, bo zdarzało się, że filmiki miały pięć wyświetleń, trzy wyświetlenia, a jak wszyscy wiemy, to jest naprawdę mało. Ale no nie jest to najmniej popularny film. No tutaj trafiłem na tym openingu Pam. No to chyba widać, ale dalej wam na razie nie powiem. Jakby coś, to ten film ma spoilery do openingów, więc możecie sobie trochę przewinąć. I <laughs> dobra, to ja już zaczynam wam mówić, co trafiałam. Tutaj trafiłam Leona w tym openingu. Tutaj grałam, tutaj trafiłam chyba Lu. Tutaj Asha, no i tutaj Groma. No i to są na razie takie openingi na moim kanale. Bardzo wam dziękuję za te dwadzieścia pięć subów. Naprawdę. <laughs> To i tak wiem, że ludzie teraz mają miliony, nie? Ale to, to naprawdę dla mnie dużo znaczy. I no, oby, mam nadzieję, że mój kanał wam się podoba. I może być A S M R z jedzeniem, ale tylko i wyłącznie, jeżeli pod tym filmem zostawicie dziesięć łapek w górę, co no nie często się zdarzy na moim kanale, więc musicie się naprawdę postarać. I musi być tutaj co najmniej dziesięć wyświetleń. Minimalnie dziesięć wyświetleń. Bardzo Was o to proszę. Zachęcam, bardzo zachęcam <laughs> do kliknięcia przycisku subskrybuj na tym kanale. No i możecie sobie tutaj wejść w wideo, tutaj macie moje filmy. Możecie sobie ustawiać według y, różnych zasad, czyli na przykład od najnowszego, albo od najstarszego, albo od najpopularniejszego. Też bardzo wybiłam się <laughs> na filmiku z pizzą, który ma tysiąc dwieście wyświetleń.
Em, no i mm, nawet nie wiedziałam, że to już było miesiąc temu. Widzicie, tak dawno. No i wtedy po prostu moje filmy, mój kanał zaczął być coraz bardziej popularny. No i po prostu tak bardzo się na tym filmiku wybiłam. Potem wszystko trochę opadło, ale mi się wydaje, że znowu jakieś filmiki z tablicą zacznę wrzucać. No i też yy, <laughs> jak pewnie większość z Was oglądała mój pierwszy filmik, to tam się strasznie jąkałam, tak jak teraz. Nie wiem czemu, ale jakoś tak jak nagrywam filmiki, to nie mogę się za bardzo wysłowić. Tutaj też ta seria, no, została zakończona, no nie miała też za dużo wyświetleń, to akurat <laughs> widać, no dziesięć, osiem i siedem to naprawdę nie jest dużo. Yy, Na przykład opening ma pięćdziesiąt, nie, tutaj trzydzieści pięć, no i bardzo fajnie, bardzo się z tego cieszę. Toca Boca może nie jest jakieś popularne, bo słuchajcie, nie było filmików z dźwiękiem, bo my w aplikacji tej tutaj, w której nagrywam, o zobaczcie, to właśnie mi się tak ustawiło, że nie było słychać dźwięku, nie? Dlatego tam bym przeprosiłam Was, że nie było dźwięku, ale Toca Boca będzie z dźwiękiem na pewno na moim kanale. Nie wiem dokładnie kiedy, ale no dzisiaj na pewno nie pojawi się filmik na moim kanale. Już raczej żaden, ale postaram się dla Was nakręcić może jakiś, ale to jeszcze nie jest pewne. I zachęcam do subskrybowania. Polecam kanał oczywiście Mariano Italiano um, oraz Blaze i jeszcze Kosmitus. No, bardzo Wam polecam te kanały, nawet był o tym filmik, był o tym filmiki. I Wam znajdę. Um, to było o tutaj, polecam i polecam. Jak widzicie, to pierwsze <laughs> polecam nie było za bardzo popularne, tylko to drugie. No, Buy Pizza też Wam się bardzo spodobało. No i ta róża chyba Wam się też podobała, bo jest sto dwadzieścia osiem wyświetleń. No i Naruto mi się wydaje, też Wam się podobał, bo ma czterysta dziewiętnaście wyświetleń. Więc no, ten filmik X D wysłałam naprawdę tak bez sensu dla beki, więc nie dziwię się, że on ma tylko pięć wyświetleń. Tak jak już mówiłam i tutaj opening ma pięćdziesiąt, tak jak już było. Po prostu też bardzo długo mnie nie było na kanale, dlatego że po prostu nie wiedziałam, no, że mam ustawiony tryb prywatny, nie, nie publiczny na filmach, a wrzucałam filmy i się dziwiłam, czemu ich po prostu nie ma pokazanych na moim kanale i to mnie naprawdę bardzo dziwiło, ale potem się okazało, że nie miałam ustawionego na publiczny, dlatego w jeden dzień wyszło naprawdę dużo filmów, bardzo dużo filmów weszło, no, no nie mają one dużo wyświetleń, tak, ale jednak y, są, na przykład, nie wiem, ten tutaj z tą buźką w okularach i sercem ma tylko cztery, nie?
No, popity też nie mają <laughs> za dużo, poza tym to jest w bardzo słabym wykonaniu filmik. Filmiki są w bardzo słabym wykonaniu. No, dodatek nagrywane z aparatu. Tutaj ten filmik Nowe Wieści em, ma trzynaście wyświetleń, ale to jest z mojego starego telefonu. Więc też mam teraz zupełnie wszystko inne. Ale nie no, bardzo dużo filmików weszło. Bardzo dużo. No i to by chyba było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Pamiętajcie, dziesięć łapek w górę i A S M R z jedzeniem. Aha, i piszcie mi jeszcze w komentarzach, jakie gry albo co mam po prostu nagrywać na mój kanał. Jeżeli będzie Wam się podobało A S M R, to wrzucę z jedzeniem i jeżeli będzie tutaj dużo wyświetleń i dużo łapek w górę. Więc ja się z Wami żegnam i cześć!